Nowości z największych festiwali. Zdobywcy nagród. Seriale, o których głośno. Ale Kino Plus. Dla wybrednych.
W małym islandzkim miasteczku wszyscy są więźniami surowej pogody. Ale są także więźniami własnych uprzedzeń i zaraźliwego politycznego ekstremizmu. Drugi sezon serialu kryminalnego Baltazara Kormakura. W pułapce. Dziś od 20:10 w Ale Kino Plus. Lider sekty kontroluje ciała i umysły swoich wyznawców. Ucieczka to zaledwie pierwszy krok na drodze do odzyskania wolności.
W cyklu Kino Mówi Marta Mercy May Marlene. W czwartek o 20:10 w Ale Kino Plus. W przyszłym tygodniu w Ale Kino Plus. W poniedziałek Kate Hudson i Naomi Watts, połączone romantycznymi eksperymentami w komedii Rozwód po francusku. We wtorek noc wyborcza z perspektywy hotelowego pokoju. Stany Zjednoczone w gorzkiej komediowej pigułce Mizogini. W środę czuły mąż, ojciec rodziny, seryjny morderca. Dwa finałowe odcinki serialu kryminalnego Rachunek sumienia. W czwartek szkoła baletowa jako metafora dojrzewania do kobiecości. W kino mówi Niedojrzali. Zagadka płci w dramacie Girl. W piątek radykalne nastroje społeczne w thrillerze Synowie Danii. W sobotę emerytowany żołnierz rzuci wyzwanie młodocianym gangom. Michael Caine w filmie kryminalnym Harry Brown. W niedzielę o 10:05 bliskie spotkanie z wielką gwiazdą francuskiego kina i wzorem męskości lat 60. Alain Delon, jakiego nie znamy. Natomiast o 17:40 Matt Damon wcieli się w początkującego adwokata, który krzyżuje plany wielkiej korporacji. Zaklinacz deszczu. Filmowe premiery. Nowe odcinki seriali. Tydzień pełen dobrego kina. Szczegółowy program na alekinoplus.pl.